W ubiegłym tygodniu wyciekły fragmenty jak dotąd nieopublikowanego raportu, który został zamówiony przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych pod koniec 2023 roku i ukończono go w czerwcu ubiegłego roku. Czego dotyczy ten raport? Dotyczy on samozatrudnionych, czyli osób, które prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą i które zdaniem autorów raportu będą ogromnym obciążeniem dla systemu emerytalnego w przyszłości. Chodzi o to, że ludzie prowadzący latami własne biznesy, zazwyczaj zarabiający znacznie powyżej średniej krajowej, w wielu przypadkach nie uzbierają nawet na emeryturę minimalną i na starość grozi im ubóstwo. Szczególnie zagrożone są kobiety, które mogą przejść na emeryturę w wieku 60 lat, czyli o 5 lat wcześniej niż mężczyźni. Skala tego zjawiska już teraz jest na tyle duża, że w przyszłości może okazać się, że państwo będzie musiało dopłacać do głodowych emerytur osób, które obecnie prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą.